Witajcie kochani po raz kolejny na kanale Prawda o Prawdzie. Czemu byście sobie wyobrazili taką sytuację? Pracujecie w bardzo dobrej firmie, kochacie swoją pracę, poświęcacie jej każdy moment, każdą chwilę, każdą sekundę swojego życia, przez czterdzieści lat na przykład. Robicie nawet więcej niż jest wymagane, niż pracodawca od was wymaga. Jesteście bardzo zadowoleni z tego wszystkiego i poświęcacie się tak bez końca. Natomiast pewnego dnia przychodzi pracodawca i po prostu mówi, że za trzy miesiące cię zwalniamy. I koniec, kropka. Bez żadnego tak naprawdę powodu. Dlaczego o tym mówię? Bo jak już wiemy, ogłoszone zostało w październiku, że bardzo duża liczba pionierów stałych, znaczy specjalnych, a także tych, którzy mieszkają w Betel u Świadków Jehowy, zostanie zwolnione. Z powodu tego, że po prostu Świadkowie Jehowy muszą ciąć teraz drastycznie koszta, bo nie wystarcza pieniążków. I ci ludzie po prostu prawie z dnia na dzień zostaną pozbawieni dachów nad głową, środków do życia. Całe życie oni tam pracowali, tam jakieś minimalne składki za nich były płacone, ale jak wiadomo, nie miałem żadnych oszczędności, żadnych domów, nie miałem zazwyczaj też rodzin, ponieważ jeżeli to były małżeństwa, to na pewno bezdzietne, bo co jest też bardzo szkodliwe w tej sekcie, to jest propagowanie tego, aby nie mieć teraz dzieci, aby nie zabezpieczać się, aby w żaden sposób nie, nie dbać o przyszłość, bo przecież zaraz, za chwilę przyjdzie Armagedon i tak jest od stu lat. I zobaczmy, jakie jest wytłumaczenie na porannym wielbieniu członka ciała kierowniczego. W jaki sposób oni to tłumaczą. Ja będę chciał to też omówić, ale obejrzmy krótki filmik.
The governing body would like to share with the Bethel family some information on the reasons behind a number of major decisions affecting the worldwide work and particularly those in special full-time service. As you know, in the
Ja chcę przypomnieć, że w statucie Świadków Jehowy jest powiedziane, że te osoby, które pełnią specjalne, są to specjalni słudzy pełnoczasowi, są zakonnikami. Jest to zakon. Hmm, także ktoś jak nie wie.
next few months, a good number of special full-time servants will be returning to the ranks of the regular pioneers. Why is this necessary? First, we would like to make clear that we are confident that Jehovah is richly blessing the worldwide work.
To jest odwrócenie w ogóle uwagi od tego wszystkiego. On mówi, dlaczego to jest tak niezbędne? Oczywiście z powodów finansowych, ale on tu teraz chce powiedzieć, że to wcale nie z tego powodu, bo Jehowa tak błogosławi tej działalności,
Also, the financial support of our brothers has in no
I tu on mówi, że w żaden sposób nie zmniejszyło się wsparcie finansowe ze strony naszych braci. Jeżeli nie zmniejszyłoby się wsparcie finansowe, to po co by było takie czynione te kroki?
way diminished. In fact, we have even seen a fine increase in contributions since the May twenty fifteen program on J W Broadcasting.
Jak pamiętacie, tam członek ciała kierowniczego, ten clown Stephen Lett, mówił, że mają więcej wydatków niż wpływów do kasy.
However, as the global preaching work has expanded over the past several years, our expenses have greatly increased.
Po prostu za dużo mają kosztów. To nie chodzi o to, że, że rozwój organizacji tak wpłynął, tylko tak jak ja już mówiłem, chodzi tutaj o gigantyczny problem pedofilii w tej sekcie. Gigantyczny problem pedofilii i odszkodowań. Teraz w najbliższym czasie była komisja w Australii śledcza, gdzie wykryto zostało tysiąc osiemset przeszło przypadków molestowania seksualnego dzieci u świadków Jehowy. Teraz będzie niedługo, to jest jeszcze nie potwierdzono dokładnie kiedy, ale już wiem, że taka sama komisja będzie powołana w Anglii. Dlatego był umieszczony ten list, który ja pokazywałem o tym, aby niszczyć wszystkie notatki, starsi, aby zniszczyli wszystkie notatki, w szczególności te prywatne notatki, które zawierają właśnie jakieś wzmianki o, o niezgłoszonych przypadkach molestowania seksualnego. Ponieważ jeżeli zrobią im naloty na salę królestwa i dojdą do tych notatek, to jasno będzie z nich wynikać, że wiedzieli i ukrywali przestępstwa, co pociągnie za sobą pozwy, co pociąga za sobą olbrzymie odszkodowania. I dlatego słuchajcie dalej.
For instance, we have experienced a tremendous growth in personnel. As of September the first, twenty fifteen, we reached eighty-three thousand seven hundred ninety in special full-time service. Can you imagine the cost involved to care for so many special full-time servants?
Jakie koszta? Skoro tak, oni nie pobierali żadnego <clears throat> wynagrodzenia, dostawali skromne kieszonkowe, nie pamiętam ile tam dolarów, no grosze. Sami pracowali na wszystko, sami prali, sprzątali, gotowali, sami budują wszystko, sami wytwarzają żywność. To była maszynka samo nakręcająca się, perpetuum mobile tak naprawdę.
At the same time, many of our major branch facilities are more than thirty years old. These offices require extensive maintenance and renovation. In some cases, new branch facilities are needed.
No i to jest główne, że potrzebne jest to główne biuro dla tych właśnie siedmiu spasionych staruchów. Ja tu brzydko o nich mówię troszeczkę, ale po prostu jak, jak tych siedmiu ludzi może władać ośmioma milionami? Ja tego nie mogę do dzisiaj pojąć. Chociaż tak działają sekty, że po prostu jest jakieś tam guru i przywództwo, ale słuchajmy dalej.
Also consider that we will soon have literature available in some eight hundred fifty languages.
I co z tego?
This translation work requires additional facilities and personnel. Finally, consider the thousands of Kingdom Halls that we need to construct, not just in lands with limited resources, but in Europe and the United States, where one Kingdom Hall may cost more than a million dollars.
Wyobraźcie sobie, co, cóż to musi być za sala królestwa, która kosztuje powyżej miliona dolarów, czyli powyżej czterech milionów złotych. Ja sobie nie wyobrażam takich budynków. Po co w ogóle takie inwestycje? Te inwestycje w październiku i tak zostały wstrzymane, jak wiemy, wszystkie budowy sal królestwa. Można teraz budować salę królestwa czy remontować, ale wszystko ma być pokrywane z kosztów własnych danego zboru. Już nie można nic dostać od, od biura oddziału głównego, czyli od tej głównej organizacji Świadków Jehowy. Natomiast, co jest ciekawe, że i tak właścicielem tej sali królestwa, nawet jak dany zbór wyremontuje, czy naprawi, czy wszystko tam włoży, wszystkie swoje pieniążki, to właścicielem i tak jest Nowy Jork tego wszystkiego. To jest sprytne. Ale słuchajmy dalej.
It was obvious to the governing body that we could not expect our brothers to continually increase their donations.
Oni by chcieli. I to jest fajna mina z mikroekspresji, takiego gniewu, gdzie usta są zaciskane. Ja studiowałem dość sporo właśnie z mikroekspresji. To jest taka emocja gniewu, że oni nie mogą oczekiwać, że będzie stały wzrost tych środków, bo po prostu ludzie już się nie nabierają i nie będą wam wysyłać pieniędzy. Ja już wielokrotnie przedstawiałem was, wasz przepych. Ta na przykład strona waszego biura nieruchomości. Mnie to zaskakuje, że oni tu będą tworzyć nową historię. Po co mają tworzyć nową historię, zakładając biuro nieruchomości Świadków Jehowy, skoro zwykłym ludziom, wam, wmawiają, że Armagedon dzisiaj nastanie i zabraniają wam się dokształcać, zakładać rodziny, mieć lepsze prace, wyjeżdżać za granicę, budować domy, zakładać firmy i tak dalej, i tak dalej, a oni sami będą tworzyć nową historię. Zastanówcie się nad tym, kochani bracia.
A jeszcze jedno taki dzisiaj fakt, co ja myślałem, dzisiaj analizowałem, że Świadkowie Jehowy, taka wcześniej, sto lat temu, malutka mikroorganizacja, w jaki sposób ona nabyła prawie cały Brooklyn w Nowym Jorku, który jest teraz wart kilka miliardów dolarów. To tak jakby mm, pierwsi chrześcijanie, apostoł Paweł i, i jedenastu apostołów po prostu wykupiło e, pół Rzymu. Gdzie, gdzie w ogóle? To, to się nijak nie ma z tym, co Chrystus mówił. No. Zobaczmy jeszcze dalej, dooglądajmy ten film do końca.
We needed to reduce expenses. To accomplish this, we would need to reduce personnel,
Widzicie, i zmniejsza się personel, nie to, żeby sprzedać swoje Rolexy, siedziby ze spa, z basenami, e, samochody, samoloty, ograniczyć wydatki właśnie członkom ciała kierowniczego. Nie, po prostu teraz się zwolni te osiemdziesiąt siedem tysięcy ludzi, którzy poświęca tych niewolników, którzy teraz zostaną wywaleni na bruk i nie mają nic, nie mają żadnej przyszłości. Ja dostałem jakiś czas temu list właśnie od takiego brata Betelczyka z Niemiec, który on pisze właśnie do ciała kierowniczego, że on jest strasznie rozgoryczony. Całe życie poświęcił, teraz ma trzy miesiące, żeby się wyprowadzić i nie ma nic, nie ma dokąd, nie ma rodziny, nie ma dzieci, które by o niego zadbały, nie ma nic po prostu i oni teraz wszystkich ich wywalą na zbity pysk.
reduce the number of publications we're printing, put some non-essential construction projects on hold,
To w jaki sposób Jehowa im błogosławi, skoro wszystko muszą zredukować? Nawet ilość drukowanej literatury została zmniejszona w tym roku, w następnym roku dwa tysiące szesnastym o siedemdziesiąt pięć procent.
and reduce or eliminate various services at Bethel. What has been the response to these adjustments? We have
I to jest sektowa manipulacja. Z jakim to się spotkało odzewem? No na pewno fantastycznym. Ludzie się bardzo cieszyli, że zostali bez środków do życia, bez dachu nad głową i, i popatrzmy, jak wam prują mózgi.
been overwhelmed by the positive, willing spirit of all you dear brothers and sisters to make uh, these adjustments a success.
Jesteśmy za...
We have truly felt your wholehearted support. Therefore, we now look to Jehovah to bless these adjustments so that we can move ahead with the all-important preaching work, all to the glory and praise of our magnificent God. We trust that these comments will help you to understand our current situation and to know that we truly love and appreciate each one of you.
Jak się kogoś kocha i docenia, to się w taki sposób nie postępuje.
With all good wishes, your brothers, Governing Body of Jehovah's Witnesses.
Zastanówcie się po raz kolejny, co się dzieje teraz w organizacji. Tak jak rozmawialiśmy z braćmi w Stanach Zjednoczonych, domyślamy się, wszystkie znaki wskazują, że w następnym roku być może towarzystwo ogłosi bankructwo. Dlaczego tak mówimy? Ponieważ została to rozbuchana, ta sektokorporacja, do olbrzymich rozmiarów, do olbrzymich kosztów. Teraz jest na gwałt wszystko wyprzedawane. Tu jest artykuł o tym, że Świadkowie Jehowy wyprzedają pozostałe budynki w Brooklynie, dlatego powstało to biuro nieruchomości też, żeby nie płacić prowizji innym. A prowizje były gigantyczne, bo jak tu przeczytacie w najnowszym artykule, niektóry budynek tu będzie sprzedany za około czterysta milionów dolarów, nie? Czyli za prawie miliard złotych. <clears throat> I oni to wszystko posprzedają, <clears throat> pieniążki gdzieś znikną. Natomiast jak ja w ostatnim filmiku mówiłem o Warwick, Warwick pewnie zostanie całkowicie wstrzymany i oni powiedzą, że nie da się tego wybudować przez zanieczyszczenie tej ziemi i ogłoszą bankructwo. I myślę, że to będzie koniec tej sektokorporacji. Zostanie kilka milionów członków, którzy, którzy staną z niczym, dużo żyć ludzkich zniszczonych, dużo mrzonek. Ale tak, tak było przepowiedziane. Chrystus mówił, że nie każdy, kto mówi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebios i, i ludzie powybierali sobie tych nauczycieli, którzy łechcą ich uszy i, i to jest główny powód, dla którego tak dużo ludzi, mm, tak dużo ludzi mm, jest członkami tej sektokorporacji. Także ja tylko współczuję tym braciom w osobistych modlitwach, postaram się modlić za nimi, aby, aby jakoś Pan im pomógł wyjść, jeżeli zostaną wyrzuceni właśnie z tych biur Betel i w ogóle, aby jakoś sobie poukładali życie. Mam nadzieję, że ten materiał był pomocny. Niech łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa Was codziennie prowadzi, kochani.